No to moi drodzy, jest piąta gdzieś 40, nawet nie. Tak, 48. Jestem po wszelkich możliwych odprawach
Tak, teraz jesteśmy w Bezcłowej.
bezpieczeństwa biletowej i tak dalej. Jestem, już szukam, jaką mam bramkę. 32, 25 stopni w Palmie, 9, 11 tutaj. No i tu mamy, moi drodzy, tutaj taką restaurację bardzo fajnie stylowo zrobiona. Ostatni raz na lotnisku Chopina byłem w lutym, jak leciałem na Tajlandię. Tu macie ekskluzywne sklepy i ceny. Tu mamy kantory, nie kantory. I tak to wygląda. Automaty z wodami, nie wodami. Tu jest, o, sklepy z alkoholem. I tak. Patrzcie, w Rzeszowie jest 8 stopni, Wrocław 10, Doha 33, Lizbon 18, Wiedeń 14, Budapeszt 11,
No raczej nie jedzie się z autobusem.
25 tam, gdzie ja lecę.
Weź ci pani tak przejeżdżała po rękach? Nie? Może tylko to któryś?
No dobra. 32. Dobra, ja idę powoli. Będę szukał swojego wyjścia, bo mniej więcej wiem gdzie, jak, na co, po co, komu. O, McDonald's! Hello! Dobra. Powiem, że ładne panie na lotnisku pracują. 32. Okej.
Dzień dobry. Witam. Okej. Jesteśmy. Szukamy wyjścia swego. Właśnie tak się zastanawiam. Nie zastanawiam. Pytanie, czy będę miał, czy będę miał, jak to się mówi, rękaw? Czy nie będę miał rękawa? Ale raczej wątpię. Dobra, zaraz się gdzieś podepniemy i podładujemy. Discovery, ładny, kurde. Ładny, ładny. 30. Palma de Mallorca. Ty, będę miał rękaw. Ja ba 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 du. Sushi.